Why do you come?
Cześć, Vi. Jednak zadzwoniłeś. Dzięki.
Obiecałem przecież.
Nie dla każdego dotrzymywanie obietnic jest oczywiste. Więc? Masz coś dla mnie?
Evelyn nie ma już w chmurach. Jej chip behawioralny został uszkodzony. Przejął ją Reaper do koksywie Fingers.
O kurwa.
Wiesz, gdzie znajdę tego całego Fingersa?
Tak, on prowadzi klinikę na Jig Jig Street. Kurwa, Vi. To jest straszny rzeźnik.
Jadę tam. Znajdę ją.
Mówiłam jej, żeby trzymała się z daleka od chmur. Na razie, Vi.
Do tej pory w akcji gaśniczej życie straciło 9. Na tym kończymy wiadomości. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Ty co taki uchachany?
Podobasz mi się.
O, nawet mi się tu podoba.
Sprawdzić jak więcej.
Za darmo ci zrobił?
Hej, kotku, gdzie się tak śpieszysz?
Pierdolisz. No za darmo. Wygląda biednie, ale działa. Kazał ci płacić w ogóle? Czy na kreskę wzięłaś? No przecież mówię, żadnych pieniędzy.
Ej, stój! Do kogo?
Mam tu sprawę do załatwienia. Może po prostu się odpierdolisz i nikt nie będzie żałował.
Od razu tak na poważnie? Ja przecież tylko pytałem. Dobra. Slacz, przepuść pana. Do kogo?
Nie chcę żadnych kłopotów, okej? Po prostu dajcie mi przejść. Ładnie proszę.
Rzeczywiście, ładnie. Dobra, wjeżdżaj.
Szukam Reapera. Nazywa się Fingers. Wiecie, gdzie go znajdę?
Po co go szukasz?
Nie twoja sprawa. Szukam go, bo tak mi się podoba. Złaź mi z drogi.
Ej, tak się nie mówi do Lil Loco.
Woohoo! Tak jest! Dajesz, chłopaku!
Mam problem ze wszczepem.
Nie jesteś stąd. Nie było innych Reaperów w mieście, że akurat tutaj przylazłeś?
Słyszałem, że Fingers jest dobry.
To jest bardzo dobry Reaper dla kurew. Jesteś kurwą?
Tak, jestem kurwą. I potrzebuję Reapera odpowiedniego dla siebie.
Dobra. Puść go. Bardzo dobry Reaper dla kurew. Jesteś kurwą?
Sam jesteś kurwą.
Jak ty się odzywasz do mnie? Słyszeliście, co on powiedział?
Powtórzyłbym, tylko po co? Twoje dwie szare komórki nie są w stanie tego zarejestrować.
Co? Przeproś, kurwa.
Dobra, poniosło mnie. Przepraszam.
Za późno, kurwa! Wyplułeś z siebie nie te słowa, co trzeba. Lil Loco wepchnie ci je z powrotem do gęby!
Żeby zasłużyć na moje przeprosiny, trzeba być kimś. A ty jesteś nikim.
Tak się nie mówi do Lil Loco.
Pierdol się, zejdź mi z drogi.
Jak ty się odzywasz do mnie? Słyszeliście, co on powiedział?
Powtórzyłbym, tylko po co? Twoje dwie szare komórki nie są w stanie tego zarejestrować.
Co? Przeproś, kurwa.
Dobra, poniosło mnie. Przepraszam.
Za późno, kurwa! Wyplułeś z siebie nie te słowa, co trzeba. Lil Loco wepchnie ci je z powrotem do gęby!
Woohoo! Tak jest! Dajesz, chłopaku!
Który w ciemności idziesz, by oglądać nas, cośmy ziemię krwią swoją zbroczyli. Gdyby przyjazny był nam Pan Wszechświata, o pokój byśmy Twej duszy prosili, żeś się nad naszą złą dolą użalił.
Niezły trip.
Wszystko w porządku?
Nie lubię wody. Nie będę pływać. Nie widzisz, że nikogo to nie obchodzi?
Gdzie znajdę Fingersa?
Gdybym mógł, to bym się zamienił. Wszystko jest jakieś strasznie zagmatwane. A potem zostaną już tylko kable i puste butelki.
Przestań ją szarpać!
Myślisz, że się ciebie przestraszę, pojebany chudzielcu?
Powinieneś, chyba że chcesz mieć na karku moc. Masz wobec niej roszczenia finansowe, to idź, załóż sprawę w sądzie.
Dobra, rozumiem. Każdy ma dosyć tego miasta, nawet szczury. Spłać tylko to, co mi wisisz i możesz spierdalać.
Nic ci nie jestem winna.
Poza 20 paczkami.
Co? Skąd wziąłeś taką kwotę? Chyba z tyłka wygrzebałeś.
Uważaj, jak się do mnie odzywasz, szmato. Zainwestowałem w ciebie. Myślisz, że Fingers za darmo nastawia ci ryj? Chcesz odejść z biznesu, to musisz mi oddać.
Z całego miasta. Jak masz wobec niej roszczenia finansowe, to idź, załóż sprawę w sądzie. Dotarłeś aż tutaj?
Dobra, rozumiem.
Faktycznie musisz bardzo chcieć z nią porozmawiać.
Każdy ma dosyć tego miasta, nawet szczury. Spłać tylko to, co mi wisisz i możesz spierdalać.
Ej, jest kolejka.
Gdzie się pchasz? Ty!
Poczekaj na swoją kolej.
Nic ci nie jestem winna.
Znasz tego Reapera, Fingersa?
20 paczkami.
Słyszałam o nim.
Co słyszałaś? A właściwie to co ty tutaj robisz?
Ciebie.
To samo co ty?
Fingers za darmo nastawia ci ryj?
Szukam Evelyn.
Chcesz odejść z biznesu, to musisz mi oddać.
Wiedziałaś, że nie ma jej w domu lalek.
Za kogo ty mnie masz? Po co miałabym ci mówić, że tam jest, gdybym znała prawdę?
Bo mi nie ufałaś.
Dalej ci nie ufam, ale to nie znaczy, że mam kłamać.
Skąd wiesz, że to tutaj prowadzi trop?
Mam przyjaciół w chmurach. Wieści szybko się rozchodzą.
Mów jaśniej.
Znajomy powiedział mi, co odkryłeś, dlatego przyjechałam.
Kim jest ten znajomy?
Tom Caldera pracuje jako lalka w chmurach. Nic mi wcześniej nie wspominał, że Evelyn zniknęła. Chyba dopiero twoje pytania wzbudziły w nim wątpliwości.
Aha, to nie jest najbystrzejszy chłopak.
Wybacz, ale twoje opinie w tym momencie mam głęboko w dupie. Możemy się skupić na Evelyn? Zaczynam się poważnie o nią martwić.
Evelyn była u Moksów przez jakiś czas po akcji, tak?
No, była.
To dlaczego wróciła do chmur?
Uważała, że tam będzie bezpieczniejsza. Próbowałam jej to wybić z głowy, ale...
Rozmawiałaś już z tym Fingersem?
Nie, trudniej się do niego dostać niż do najlepszego specjalisty. Ja pierdolę, będziemy tu czekać w nieskończoność? Może zagadaj do tych lasek, żeby nas przepuściły.
Ja?
No, mnie chyba nie polubiły. Wymyśl coś. No, nie patyczkują się specjalnie.
Ej, a ja?
Co to ma znaczyć? To nie mordownia w Pacyfice. Tu się czeka na swoją kolej.
Bydło.
Mam parę pytań. Im szybciej odpowiesz, tym szybciej możesz wracać do pacjentów.
No cóż, z taką logiką nie da się dyskutować. Pacjentka będzie odczuwała mały dyskomfort, jeśli ją teraz zostawię z niedokręconą połową twarzy.
Wciskasz jej straszne gówno. Ten faceplate ma uszkodzony dźwigacz powieki.
Moja pacjentka ma pełną świadomość mankamentów tego wszczepu. O, alternatywą jest brak powieki i całej reszty faceplate'u.
Szukam dziewczyny, nazywa się Evelyn Parker. Wiem, że trafiła do twojej kliniki.
Tak, tak, w porządku. Ale czy możemy najpierw dokończyć zabieg?
Potem pobawisz się w doktora.
Język ci nie działa? Musisz poczekać, kochanieńka. Widzisz przecież, co tu się dzieje.
Ale moje oko!
No już, już, spokojnie. Ocieraj łzy, żeby nie dostały się do mechanizmu.
Ten faceplate ma uszkodzony dźwigacz powieki. Nie będzie mogła do końca zamknąć oka.
Wiem, wiem. Niestety jestem zmuszony pracować ze sprzętem z drugiej ręki.
Oraz trzeciej i czwartej, z tego co widzę.
O, alternatywą jest brak powieki i całej reszty faceplate'u.
Poczekam.
Bądź dzielną dziewczynką. To może zaboleć.
Au, ała! Au.
I jeszcze chwilę, wytrzymaj jeszcze chwilę. Zrobione. Jak się teraz czujesz?
W porządku.
I wygląda też w porządku. No, to teraz uśmiechnij się ładnie. Jesteście od Tiger Claws? Nie mam zaległych płatności.
Ej, jest kolejka.
Gdzie pchasz? Poczekaj na swoją kolej.
Znasz tego Reapera, Fingersa?
Słyszałam o nim,
Co słyszałaś?
że to partacz.
Hej, dobrze, że jesteś.
Martwię się o nią. Nie miałam pojęcia, że coś się stało.
Znajdziemy ją. Evelyn była u Moksów przez jakiś czas po akcji, tak?
No, była.
To dlaczego wróciła do chmur?
Uważała, że tam będzie bezpieczniejsza. Próbowałam jej to wybić z głowy, ale...
Rozmawiałaś już z tym Fingersem?
Nie, trudniej się do niego dostać niż do najlepszego specjalisty. Ja pierdolę, będziemy tu czekać w nieskończoność? Może zagadaj do tych lasek, żeby nas przepuściły.
Ja?
No, mnie chyba nie polubiły. Wymyśl coś.
Fingers pomaga prostytutkom z Jig Jig Street?
Mnie pomógł. Jeździłabym na wózku, gdyby nie on.
Zainstalował ci wszczep, z którego ktoś wcześniej usunął real skin i zastąpił syntetycznym szajsem. I to starego typu.
Wolę to niż paraliż.
Muszę z nim porozmawiać. W tej chwili. To bardzo ważne.
A myślisz, że my tutaj przyszłyśmy malować paznokcie?
Ja was mogę przepuścić.
Sprawdź, czy możesz otwierać usta.
Mitzi, ty to jesteś jednak cipa. A ty przynajmniej zapukaj tam i zapytaj, kiedy on skończy.
A teraz?
To jest klinika, a nie jakaś pralnia samoobsługowa.
Wszystko mi się
Wchodźcie, śmiało.
Wchodzimy.
Poprzednia właśnie.
No dobra, poczekam.
Każdy musi swoje odsiedzieć.
A teraz?
Lepiej, ale coś jest nie tak. Wszystko mi się rozmywa przed oczami.
Poprzednia właścicielka tego faceplate'u miała bardziej pociągłą twarz niż ty. Brzeg naciska na nerw wzrokowy.
No wreszcie.
Po jakimś czasie oko powinno się zaadaptować.
Tylko żeby się nie okazało, że stało jej się coś złego przez te 3 godziny, kiedy tu grzaliśmy fotel. Wchodzimy?
Dała, jakby coś jej było.
Jest twarda.
Gdzieś to samo.
Sprawdź, czy możesz otwierać usta.
Ale nie każdy może rozwalić te budy, jak się zniecierpliwi.
Dobra, po co od razu ten ton? Jak się wam tak strasznie śpieszy, to wchodźcie.
A teraz?
Ale coś jest nie tak.
Wchodzimy. Masz. Za to kupisz sobie prawdziwe wszczepy. U prawdziwego Reapera.
Sprawdź, czy możesz otwierać usta.
Skoro stać się na prawdziwego Reapera, to czemu tu sterczysz?
A ty co się przejmujesz?
A teraz?
Sterczy, bo widocznie lubi. Dostałaś kasę, to podziękuj i wychodzimy. Tak. Wszystko mi się rozmywa przed oczami.
Wchodzimy.
Poprzednia właścicielka tego faceplate'u miała bardziej pociągłą twarz niż ty. Brzeg naciska na nerw wzrokowy. Po jakimś czasie oko powinno się zaadaptować.
Chyba skończył. Wchodzimy?
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Chciałbym chwilę porozmawiać.
Z przyjemnością. Szkoda, że tylko chwilę. Ja lubię rozmawiać z ładnymi chłopcami. Z tym, że w tej chwili jestem zajęty. Jesteście od Tiger Claws? Nie mam zaległych płatności.
Jesteśmy od Moksów.
Mox. Szanuję. Czego chcecie?
Zapomniałeś, po co tu przyszliśmy?
Wiesz co? Jeździłem kiedyś z nomadami. To są oszczędni ludzie. Niczego nie wyrzucają, jeżeli nie jest naprawdę bardzo zepsute. Ale tego, co ty wciskasz tym dziewczynom, nomada nie wziąłby nawet do ręki.
<laughs> Błagam, nie przesadzaj. Daję, co mam najlepszego. Czego wy chcecie?
Wciskasz tym ludziom najgorszy złom.
Możesz tak powiedzieć. A ja powiem, że daję najlepsze, co mam.
A co bierzesz w zamian?
To, co one mają, co mogą dać, to nie zawsze są pieniądze.
Zwyrol.
Czego wy chcecie?
Słyszałem, że pomagasz dziewczynom z ulicy.
A, wybrakowanego towaru nikt nie tyka. Trzeba im wymieniać skórę, regulować układy, zadbać o wszczepy. Towar musi być najwyższej jakości, inaczej klient nie wróci.
Najwyższej jakości? Pff, nie rozśmieszaj mnie.
Evelyn Parker. Muszę wiedzieć, gdzie ona jest.
No dobrze, zapraszam do biura. Tutaj przewija się sporo dziewczyn, naprawdę sporo. Ujmę to tak, wierzę w osobiste podejście. Każda z nich jest inna. Zresztą zapytaj, kogo chcesz. Jestem kimś więcej niż tanim doktorkiem. Wiem, czego ludzie naprawdę potrzebują i co lubią. Tam się nie wchodzi, okej? To mój prywatny pokój. Ale cóż poradzić? Nie jestem w stanie zapamiętać każdej. Proszę, posadźcie swoje zacne 4 litery.
Wiem, że ją kojarzysz. Odkąd wymieniłem jej imię, strzelasz oczami na boki i zastanawiasz się, jak uciec.
Wydawało ci się, <laughs> to tylko moje tiki. Naprawdę bardzo chciałbym jakoś pomóc, ale niestety nie mam pojęcia, o kogo wam chodzi.
Forrest. To nazwisko coś ci mówi?
Nie.
Mówią na niego Woodman. Pracuje w domu lalek.
Czyli rozmawiałeś z nim?
Nie spodobało mi się, jak Woodman ze mną rozmawiał. I teraz przez dłuższy czas będzie miał problemy z mówieniem. Ty też mi się nie podobasz. Uważaj, co mówisz.
Próbowałem jej pomóc, ale nie umiałem. Sami widzicie, z czym ja muszę pracować. A gdybym miał lepszy sprzęt.
To ja zadaję pytania. Czy Woodman przyprowadził do ciebie Evelyn?
Przyprowadził, to za dużo powiedziane. Ona nie była w stanie chodzić. Prawdę mówiąc, to nie była w stanie robić niczego. Nie powiedział, jak ma na imię. Nazywałem ją laleczką. Próbowałem jej pomóc, ale nie umiałem. Sami widzicie, z czym ja muszę pracować. A gdybym miał lepszy sprzęt. Co jest?
Lepiej sobie przypomnij. Albo sprawię, że mnie zapamiętasz. Na zawsze.
Zabrali ją faceci ze studia braindance'owego. Nawet nie wiem, jak się nazywali.
Więcej konkretów. Co to za studio?
Mówili, że to nagrania z ćmą, że będzie się nadawała do ćmy.
Potrzebuję powietrza. Czekam na zewnątrz.
Mówili, że to nagrania z ćmą, że będzie się nadawała do ćmy.
Potrzebuję powietrza. Czekam na zewnątrz.
Sprawdź logi. Przecież musisz gdzieś zapisywać transakcje.
Tego sprzętu się nie rejestruje, a już na pewno nie na nazwisko.
Niebieskie włosy, chip lalkowy. Najwyższej jakości wszczep braindance'owy, uszkodzony. Była tu...
Próbowałem jej pomóc, ale nie umiałem. Sami widzicie, z czym ja muszę pracować. A gdybym miał lepszy sprzęt.
Mówisz, że nie mogłeś jej pomóc. Co jej było?
Gdybym wiedział, co jej było, to pewnie bym temu zaradził. Chip miał przepalony rejestr instrukcji. Wymieniłem. Nic to nie dało.
Powodem uszkodzenia był atak netrunnerski. Oberwała wyspecjalizowanym malwarem.
To ma sens.
Przejdź do puenty.
Puenta jest taka, że... No jakby wam to... Nie wiem, gdzie ona jest.
Ale mnie wkurwiasz! Co z nią zrobiłeś, pojebie?
Nie no, nie wytrzymam. Załóż jej kaganiec albo rozmawiać. Zachowuje się jak zwierzę.
Widzę, że jesteś prymitywem. Nie warto na ciebie marnować słów.
Zabrali ją faceci ze studia braindance'owego. Nawet nie wiem, jak się nazywali.
Nie mów tak o niej.
Obraziła mnie!
Im prędzej powiesz wszystko, co wiesz, tym krócej będziesz musiał nas znosić. Gdzie jest Evelyn Parker?
Możliwości jest wiele, ale najprawdopodobniej kręci niszowe braindance'y.
Judy, uspokój się, okej? Nie pomagasz. Ja będę rozmawiać. Gdzie jest Evelyn Parker?
Możliwości jest wiele, ale najprawdopodobniej kręci niszowe braindance'y.
Co to znaczy niszowe?
Nie wiem, to znaczy ja takich rzeczy nie oglądam.
Czarne porno?
Powiedziałem, nie wiem.
Wiesz to na pewno.
Słuchaj, ona tu była przez 4 dni. Praktycznie cały czas nieprzytomna. Nie zaprzyjaźniliśmy się na tyle, żeby mi teraz wysyłała wiadomości o tym, co robi i jak się czuje.
Gdzie ją znajdę?
W sumie to <laughs> jesteś spoko. Podobasz mi się. Kiedy zdałem sobie sprawę, że sam jej nie poskładam, zadzwoniłem do mojego fiksera. Jeszcze tego samego dnia przyszło po nią 2 typów.
Do kogo konkretnie zadzwoniłeś?
Do Wakako. Powiedziałem, że mam na zbyciu lalkę ze wszczepem braindance'owym.
Dokąd ją zabrali?
Przecież mówiłem. Nie wiem. Nie byli wylewni, a ja nie zadaję pytań takim ludziom. Nie jestem idiotą.
Nie jesteś idiotą. A myślisz, że te wszystkie dziewczyny pozwalają ci się macać, bo jesteś taki męski? Godzą się, bo nie mają wyjścia, a tak naprawdę gardzą tobą, bo jesteś żałosny.
Jak wyglądali?
Byli podobni zupełnie do nikogo.
Nic nie zapamiętałeś?
To byli goście w typie takich, którym nie należy się przyglądać za intensywnie. Jeden miał brodę.
Ci dwaj, którzy po nią przyszli, nie powiedzieli, co z nią zamierzają zrobić?
Mówili coś o tym, że ona się będzie nadawała do filmów z ćmą, czy jakoś tak, że jest idealna do ćmy. To naprawdę wszystko, co wiem.
Sprzedałeś ją jak jakiegoś manekina.
Ona była manekinem, złotko.
Potrzebuję powietrza. Czekam na zewnątrz.
Poniosło ją. Wiesz, to nerwowa dziewczyna.
Ha, baby, co? <laughs> Nie trafisz za nimi.
Czekam na zewnątrz.
Judy miała rację. Tacy jak ty sprawiają, że w tym mieście nie da się żyć.
Dostałeś, co chciałeś, tak? To teraz wypierdalaj.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.